Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Właśnie skończyliśmy montaż w BMW serii trzeciej. Taka BMK do nas przyjechała. I przy okazji chciałem pokazać Wam, w jaki sposób działa tutaj zabezpieczenie, a konkretnie autoryzacja poprzez aplikację, nową aplikację, nad którą cały czas pracujemy. Będzie ona miała niedługo premierę, także warto obserwować. I generalnie najważniejsza funkcja tej nowej aplikacji jest to, że możemy sobie podłączyć do niej kilka samochodów. Jedna aplikacja będzie obsługiwała kilka samochodów i w ten sposób będzie nam oczywiście łatwiej korzystać z tych aut i autoryzacji poprzez aplikację. I pokazuję, w jaki sposób właśnie to działa. Podchodzimy sobie, zbliżamy się do samochodu. BMW jest na samym dole i już nam złapało. Jesteśmy podłączeni. A tutaj też będziemy mieli kilka informacji odnośnie tego samochodu, natomiast chciałem pokazać, w jaki sposób to działa. Wsiadamy do samochodu. A zautoryzowało nam, bo jest podłączone. Pisze, że connected. Możemy teraz sobie swobodnie uruchomić silnik i proszę zwrócić uwagę na tą ikonkę świateł długich, kiedy ona mrugnie podczas uruchamiania silnika. Mrugając, poinformowała nas, że autoryzacja przebiegła pomyślnie. No, też to widać oczywiście w tym na telefonie, w tej konkretnej zakładce Connected. Pokażę jeszcze, w jaki sposób tutaj też działa zabezpieczenie, gdybyśmy nie mieli tego telefonu z perspektywy złodzieja, ponieważ fajne tutaj jest to, że możemy trąbić tym klaksonem bezpośrednio, tym fabrycznym. Nie instalujemy tutaj dodatkowej syreny i jest to o wiele lepsze rozwiązanie. I prezentuję jeszcze perspektywę złodzieja, w jaki sposób to wygląda, kiedy wsiadamy sobie do samochodu, nie wiedząc, że jest tam zamontowany CanLock. Do samochodu już weszliśmy, noga na hamulec, uruchamiamy sobie silnik. I silnik się uruchomił. Także silnik działa, natomiast włącza się alarm. Jest to klakson fabryczny. Proszę spojrzeć. Próbujemy sobie wbić bieg. Jest to niemożliwe. Oczywiście silnik jest uruchomiony, ale biegu nie możemy wbić. I na początku tego filmu ustawiłem tutaj prosty taki kod: prawa łopatka, lewa łopatka i ikonka mrugnęła nam, że auto zostało rozbrojone. I teraz spokojnie możemy sobie wbijać pojedyncze poszczególne biegi. Także w ten sposób wygląda zabezpieczenie. CanLock, Wrocław, zabezpiecz auto. Dzięki.
Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.